Nieraz słyszałem pytania, kto jest najbogatszy na świecie albo jaka firma jest najbogatsza na świecie. Nie, to nie jest Berkshire Hathaway i Warren Buffett, mimo że Warren Buffett jest wyrocznią i w wielu przypadkach się nie myli, a jest też pewnym stałym elementem w świecie finansów. To jest pewna firma inwestycyjna, a konkretnie pewien fundusz, BlackRock Incorporated. Mamy jego wyniki za trzeci kwartał, bardzo ciekawe. Otóż przyciągnął w tymże trzecim kwartale 160 miliardów dolarów gotówki klientów do swoich długoterminowych funduszy inwestycyjnych, co spowodowało, że jego aktywa łącznie mają wartość 11,5 biliona dolarów. Tak, 11,5 biliona dolarów. I stał się takim punktem kompleksowej obsługi akcji, obligacji i aktywów prywatnych. Same fundusze ETF w trzecim kwartale wzrosły o 97 miliardów dolarów, a dochody stałe o 63 miliardy dolarów i to jest, tak wynika z danych finansowych opublikowanych przez samo szefostwo BlackRock. Nawet analitycy Bloomberga pomylili się o 60 miliardów. Myśleli, że to będzie tylko 100 miliardów, a jest 160. No i BlackRock przyciągnął w tym roku 360 miliardów dolarów całkowitego napływu netto, co przewyższa całoroczne przepływy z roku 2022 i 2023. Oczywiście tu padło oświadczenie ze strony dyrektora generalnego Larry'ego Finka, że oczywiście wykorzystywana jest technologia, skala i globalny zasięg, by zapewnić naszym inwestycjom rentowny wzrost, ale to co zwykle marketingowy opis dobrych wyników finansowych. Trzeci kwartał, 1 października, firma zakończyła przejęcie Global Infrastructure Partners, też firmy inwestycyjnej zajmującej się aktywami prywatnymi, dodając w ten sposób 116 miliardów dolarów aktywów rynku prywatnego. Nakosztowało to skromne 12,5 miliarda dolarów. W tym samym okresie firma miała również 61 miliardów dolarów przepływów netto do funduszy zarządzania gotówką i rynku pieniężnego. I łączne przepływy netto wyniosły 221 miliardów dolarów. No bo to jest BlackRock, to jest jako jedno z niewielu miejsc, w którym globalni klienci mogą inwestować na rynkach publicznych i prywatnych. Jednocześnie, <clears throat> i to te prywatne rynki, które są normalnie zamknięte, to albo ograniczone, dla BlackRock są otwarte.
W tym roku fundusz skorzystał na wzroście akcji i gotówki, która zaczęła napływać do funduszy o stałym dochodzie oraz funduszy prywatnych. Teraz BlackRock jest w trakcie finalizowania przejęcia firmy zajmującej się właśnie danymi z rynków prywatnych. Preqin zainwestuje to w to skromne 2,5 miliarda funtów, bo to jest firma brytyjska, czyli w przeliczeniu 3,3 miliarda dolarów. No i twierdzi, że ma zaległości na szybko rozwijającym się rynku kredytów prywatnych, wobec czego musi te zaległości nadrobić. HPS Investment Partners, taka firma, która się zajmuje wyceną kredytów prywatnych, no i tam BlackRock chce właśnie ją kupić za 10 miliardów dolarów. Skorygowany dochód netto BlackRock na akcję wzrósł o 5% w porównaniu z rokiem poprzednim do 11,46 dolarów. Przychody wzrosły o 15% do 5,2 miliarda dolarów w porównaniu z rokiem poprzednim. <clears throat> To są wszystko pieniądze za obsługę tych inwestycji, a nie wynikające z tych inwestycji. No i teraz wisienka na torcie. Wzrost indeksu S&P 500 wyniósł 21% w tym roku od 1 stycznia do zamknięcia rynku w czwartek, a akcje BlackRock wzrosły o 18%, czyli poniżej indeksu. No cóż, można być, jak widać, bogatym, upiornie bogatym i niedocenianym przez giełdę. Takie coś to tylko w Ameryce. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.